Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Pokemon Leaf Green. A więc no dobra, ciśniemy dalej przez nasz tutaj niebezpieczny świat Pokemonów, prawda? No dobrze, także może na początku pokażę wam, jak wygląda mój team tutaj. Zdziwicie się trochę, ale no zobaczymy. Mój team wygląda następująco, jest to oczywiście Nidoqueen 38 level, Raichu 38 level, Blastoise 39, Vulpix 38, Dratini 29 oraz Onix 38. Dlaczego taki, a nie inny team? Z racji tego, że chciałem trochę taką mieszankę zrobić, można powiedzieć, i raczej mi się udało, takie dwa główne żywioły, czyli woda i ogień są. Ja to nazywam głównymi żywiołami tak naprawdę, bo to są główne żywioły. Mamy tutaj żywioł ziemia oraz kamień, bo to Onix ma ziemię oraz kamień żywioł. Raichu, czyli elektryczność, Nidoqueen to będzie chyba tam ground oraz poison? Coś takiego chyba. Tak? Pokaż, pokaż się Nidoqueen. Summary. Tak, poison oraz ground. Vulpix to ogień, Dratini to jest dragon. Po prostu smok. Dratini chyba wiecie, dlaczego wybrałem. Powiedziałem wam w tamtym odcinku, że po prostu chcę, żeby ten Pokémon był w lidze ze mną, chcę walczyć nim w lidze. Co prawda trochę mi się zejdzie, zanim osiągnę ostateczną formę tego Pokemona, bo ostateczna forma to jest 55 poziom. Ale druga forma to jest 30 poziom, a że ten Pokémon ma 29, no to możemy sobie tutaj wesoło pójść i po prostu sobie podbić tego Pokemona na ten poziom, tak? Jedno jest pewne, tutaj musimy zamienić miejscami i zaraz, zaraz, który tutaj Pokemon chciał jakąś tą, dobra, weźmiemy sobie Nidoqueen, twarda baba z Rosji. Mamy tutaj takich delikwentów, dwie osoby takie, które zwykle są chętne do walki. Nie dość, że dają dużo pieniędzy, to dają sporo expa także po walce. Widzicie, są chętni. Dlaczego ci? Bo tylko ci mają tutaj 29 poziomy Pokemony. Reszta trenerów, z którymi się tutaj mierzyłem, zwykle mieli taki poziom 26, czy też 25, 24, 22, takie wiecie, słabiaki, nie? Także tutaj z tego powodu Nidoqueen. O, Dratini w ogóle jest dziewczyną, nie wiedziałem. No ale to dobra opcja. Będzie samicą rozpłodową. Dobra, to było wredne. Już tak nie będę robił. Oczywiście tutaj szybko przewiniemy walkę. O, Rapidash został zatruty, czemu nie? Teraz tak, Dragon Rage na tego, a ty Bite'em na tego. Gryź go dobrze. Dratini ma już 30 poziom, Nidoqueen Dragon Rage'a użył. Dratini. Dragon Rage całkiem przyzwoity atak, całkiem mocno sieka, także da się przeżyć, da się przeżyć. Onix, jak się okazało, nie pamiętam na którym poziomie, ale też ma jakiś atak Dragon. Smoczy atak, nawet nie wiedziałem, ale nie jest to jakiś super jakiś wykokszony atak, ale jest niezły, także to wystarczy. Dobra, pokonałem. Jak widzicie, 1600 dostałem z tej walki, także przyzwoicie. I teraz co? Co Dratini ewoluuje? I w co ewoluuje? Zaraz zobaczycie.
Z węża ewoluuje w... Zobaczycie w co. Spokojnie. Na ten odcinek ile mam przewidzianych przemian? Znaczy ewolucji, nie przemian? Dwie. Bo jeszcze Vulpixa chcę podbić. I patrzcie, no za wiele się nie zmieniło. Jak wąż był, tak wąż jest, tylko teraz dłuższy. Gratulacje, twój Dratini ewoluował w Dragonair. Dragonaira można złapać w Safari Zone za pomocą Super Roda, czyli super wędki. Teraz mamy gówno wędkę, a później będzie lepsza wędka, a najlepsza to będzie koks wędka. To ta druga jest potrzebna do złapania Dragonaira. I Dragonairy będę tutaj... Jakby wam to powiedzieć. Jest szansa, że Dragonair będzie trzymał... Dziki Pokémon będzie trzymał taki przedmiot. Dragon... Nie pamiętam jak to się nazywało. Dragon Claw? Nie pamiętam, ale będzie trzymał przedmiot, który podbija ataki smoków. A który to właśnie przedmiot chce dać mojemu tutaj Dragonairowi, więc w Safari Zone, ale to jeszcze do Safari Zone nie doszliśmy, także spokojnie. Uleczę oczywiście tutaj Pokemony i jeszcze weźmiemy sobie Firestone na Vulpixa, ponieważ chcę, żeby Vulpix urósł do wyższej formy swojej, tak? Użyj na Vulpixie. Proszę bardzo, Vulpix. Smacznego życzę. Firestone został użyty na Vulpixie. Świetnie, niezmiernie się cieszę. Co Vulpix ewoluuje? W sumie trochę szkoda mi go, w sensie, że ewoluować, ale on w swojej drugiej ewolucji będzie lepszy. Także, no cóż, warto, warto, tak? Warto poświęcić ten jego słodziutki wygląd właśnie za statystyki. No i co to jest? To coś nazywa się Ninetales. Widzieliście go przed chwilą, bo tamta walka podwójna to właśnie jeden koleś miał Ponytę, druga, ta babka chyba miała Ninetalesa. Nieważne, nieważne. Gratulacje, twój Vulpix ewoluował w Ninetalesa. Teraz Ninetales, jak on fajnie wygląda! Nie, no to no tak, no propsy. Dobra, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. Możemy tutaj kupić taką jedną rzecz, która mi się przyda. W zasadzie dlaczego mi się przyda, to zaraz zobaczycie, tylko ile to kosztowało? Nie, nie chcę. Mam 1000, mam 1000, charcoal. Dobra. I demon, po co ci węgiel drzewny? Bo to jest charcoal, to jest węgiel drzewny. Otóż ludzie, bierzemy sobie tutaj. Bierzemy sobie plecak, tak, bo mi wypadło to sobie z głowy. I to jest przedmiot, który podbija ataki ognistych Pokemonów. Także dajemy go Ninetalesowi i Ninetales teraz będzie siekał niemożebnie lepiej. Dzięki temu przedmiotowi. Znaczy, może nie podbije mu to jakoś niesamowicie mocno statystyk, Ale podbije, tak? Podbije, dzięki temu będzie lepiej walczył, jego ataki będą silniejsze. Tam jeszcze to, co chciałem kupić. Czekajcie, tam jeszcze coś było do kupienia. Znaczy tam ogólnie w tym miejscu, w którym dostajemy nagrody, w sensie wymieniamy żetony na nagrody, jest jeszcze kilka rzeczy, które chcę zdobyć, ale to spokojnie. Później można na przykład kupić nasionko, które polepsza ataki trawiaste. Ale jako że na razie Weepinbella nie używam, to pomyślałem, że dam sobie spokój z nim. Spokojnie. Hej! Za tym plakatem jest przycisk. Naciśnijmy go. O, schody. Nie będę wnikał, jakim cudem ten koleś z Team Rocket uciekł. Nie było widać tutaj schodów. Nie wiem, przeszedł przez ścianę, czy kuźwa co? Okej, załóżmy, że miał kryjówka Rocketów. I teraz tak, ponoć tutaj znaczy jak przejdziemy tutaj ten budynek cały, na końcu zdobędziemy gogle, dzięki którym będziemy widzieli duchy. Ale czy to jest, czy to ma jakieś odbicie w rzeczywistości, czy to rzeczywiście tak będzie, to się okaże. Zobaczymy. Ej, Onix jest w ogóle słaby, jeśli chodzi o życie, nie wiedziałem. On ma dużo defensa, ale ma mało życia. Kurna, dziwne, no ale dobra. Zapiszemy grę przez emulator oczywiście. I teraz tak. I witaj, Team Rocket, co tam słychać? Oczywiście zacznie ze mną walczyć. Myślę, że mój Dragonair sobie poradzi. Mam nadzieję. Raticate. O kurde, jak mnie Hyperfangiem trzepnie, to <laughs> gwiazdy mi się w oczach pojawią. Mam nadzieję, że ten Dragon Rage jest wystarczająco silny. Dobra, jeszcze raz Dragon Rage. Oczywiście Dragonairem będę tutaj najbardziej walczył, nie będę się pierdzielił. Oczywiście Dragonair tutaj będzie moją główną siłą uderzeniową, bo chcę go podbić, tak? Reszta Pokemonów ma 38, chcę, żeby i on miał 38. Po prostu, tak? Bo chcę go użyć w lidze, także on musi mieć jakiś taki w miarę level przyzwoity. No siemanko. Chcę tu ze wszystkimi zawalczyć, bo to jest zawsze łatwy spot. Drowzee. Drowzee. Miałem go. Ewoluowałem na Hypno. Jako taki Pokémon można powiedzieć. Tak może być, aczkolwiek szału nie ma, dupy nie urywa. Dobra, Dragon Rage, jeps. Oczywiście tego jednego ataku tylko używam, bo Dragonair tylko ten jeden atak ma taki dobry. Reszta ataków jest taka, no, ujdzie w tłoku, nie jest to nic cudownego, ale może być, tak? Może być. Dobra, jakoś musimy tutaj teraz przejść, tylko kwestia tego jak. Tutaj jakiś przycisk powinien być. Dobra. Tu coś jest? Nie. Dobra, może na szybko sobie na prędce wrócimy do Poké Center. Dragonairowi odnowimy sobie te punkty PP. A czekajcie, można w ogóle w Poké Center chyba kupić jakieś coś, co odnawia punkty PP. To bym nie musiał latać do Pokémarketu cały czas. Znaczy do Poké Center. Jakoś to się nazywało. Zaraz, zaraz, jak to zobaczę, to będę...
Nie, w tym mieście tego nie ma chyba. Kurna mać. Dobra, walić. W takim razie nie będziemy tego używać. To jest, jakoś to się nazywało, kurna, wiem. Pamiętam jak to, znaczy, pamiętam jak to wygląda, aczkolwiek w tym markecie tego nie ma. No cóż, trzeba przeżyć. Idziemy do dołu w takim razie, jak tutaj nic ciekawego nie ma. No siema, Team Rocket, co tam słychać? Widzicie tutaj, no widzicie, jaki level mają Pokemony w tym budynku. Więc chyba wiecie, w jaki sposób będę tutaj wszystkich niszczył, tak? Te walki będą naprawdę szybkie. To jest, widzicie, jeden atak praktycznie... O, no ten tutaj trochę solidniej. Ten atak Twister też jest atakiem, nie wiem, smoczym atakiem, o, właśnie. Także tutaj nie ma problemu, Raticate. No to, o Jezu, to naprawdę żałosnego expa tutaj znaczy, żałosna ilość expa tutaj jest, tutaj dostaję za nich, ale no cóż, nie poradzę, tak? I tutaj mamy dość zabawną rzecz. A to zabawną rzeczą są takie tutaj płytki. Co te płytki dają, demon? Oczywiście dochodzimy tutaj, aż się kręci jak popierdzielony, ale dzięki temu, znaczy przechodzimy przez, jakby wam to powiedzieć, no nie mam kontroli, kiedy aż się tak kręci. W sensie nie mogę nic zrobić, ale postaram się tutaj wszystkie te pokebole zdobyć. Zobaczymy, jak z tym wyjdzie. Moonstone. O, dobra opcja, to mi się podoba. Bo Moonstone'a możemy użyć, wiecie dla kogo? Wiecie dla kogo? Możemy Moonstone'a użyć zarówno u Jigglypuffa, jak i u Nidoran. Czyli Nidorino on ma, Nidorino. Więc dobra opcja. Teraz poczekajcie, pomyślimy, jak tu się do tamtego dostać. <laughs> Poczekajcie, poczekajcie. Tutaj jakoś na pewno. Polecimy teraz tutaj. Tutaj. Dobra, dobra, jak teraz, jak teraz? Teraz może... Tutaj. Jep, jep. Tutaj. Tak jest. Mamy następne Super Potion. Super Potion, nie Potion. Super Potion! Mówmy po polsku, jesteśmy w Polsce, okej. Jak tu dalej iść teraz? Poczekaj, demon, pomyśl, pomyśl, spokojnie. Hops, wyszedłem stąd, ale to niedobrze, bo nie powinienem stąd wychodzić. Dobra, dobra, moment, moment, musimy się zastanowić, żeby tutaj zaraz nie szczelić. Dobra, jest okej, przeszliśmy ten labirynt, jakże trudny. Co to w ogóle za automat jest?
Aha. Dobra, lepiej nie używać. To jest jakaś winda tutaj w ogóle. Okej. Pójdziemy schodami. Żeby niczego nie ominąć, pójdziemy schodami. No następny Team Rocket tutaj chce mnie udupić, ale niestety mu się nie uda. Dragon Rage i do widzenia. Raticate, oj, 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 bardzo się przejąłem. Hyperfanga użył, ale to za bardzo mnie nie uszkodziło, także jest ok. Twister. A, Twisterem też można atakować, bo to są na tyle słabe Pokemony, że nawet Twister tutaj daje radę. No, Twisterem właśnie rozwaliłem całego Ratata. Zwykle ten Twister nie jest aż taki silny, ale no, jako że te Pokemony nie są aż takie tutaj super koks wykokszone, to da się przeżyć i da się tutaj ich wszystkich załatwić. O, wyłączone. Szkoda, że mam następny atak, którego mogę użyć. Koffing. Nadal będzie wyłączone? O, cholera, tak. Dobra, to wiecie co, jak będziemy robić? Po prostu jak skończą mi się tutaj... O, skończyło mi się PP teraz. To po prostu będę wystawiał na początku Dragonaira i zmieniał na innego Pokemona. No nie ma tutaj innego wyjścia. Nie będę się teraz wracał, prawda? Nie będę się teraz wracał do samego początku, bo Dragonair coś tam chce. W sensie nie ma już PP, bo to byłoby bez sensu trochę. Okej, czyli jednak trzeba windą przejść, tak jak tak widzę teraz. Może tak. Na którym ja jestem piętrze? A, potrzeba klucza. Mhm. Kaj ten klucz mogę zdobyć w takim razie? Poczekajcie, tutaj się da... A, bo tu jest jeszcze przejście w dół. Nie widziałem. Dobra, także idziemy do dołu. Myślałem, że jestem w ciemnej dupie, ale na razie jeszcze nie. Okej. No witaj, witaj. Machopa wystawiłeś. Machopa dużego hopa. Twister. Jeps, dobra, Dragonair. O, Dragonair, ty uważaj! Dajcie, dam mu super potiona, niech się leczy. Chcę, żeby jeszcze tu trochę powalczył. Twister. Jeps. Twister. Okej, udało się. Dobra, pokonałem typa. Co teraz? Dalej trzeba szukać tego cholernego klucza. Podejrzewam, że on tutaj gdzieś będzie, ale... O, tutaj coś jest. TM21 dostałem, okej. Nie wiem, co to jest za TM. Ale to nieważne. Możemy przejść sobie tutaj. Tam jest coś, czego potrzebuję. Tutaj i tutaj jest ten Pokeball. Rare Candy, czyli ten cukierek, który podbija o poziom. Jeszcze żadnego nie użyłem tego cukierka. Ale dobrze, że go dostałem. Cieszę się bardzo. O, ale czekajcie, czekajcie. Jak to zrobić? Ops, witaj. O, przeszłem! Nie, nie przeszedłem, przeszłem! Twister. Dobra, udało się. Raticate'a chcesz użyć. O, Raticate! Jeps! Oj, nie udało się. Nie wiem, jak Dragonair jaki ma głos w ogóle. Drowsy.
Drowsy. Drowsy zaraz dostanie w pierdziel. Dobra, dostał. Team Rocket Grant, ok. Jeszcze jednego potiona użyjemy. Po to kupiłem te potiony, żeby były używane, nie po to, żeby <laughs> mieć i się chwalić. Ok, co my tutaj mamy? Black Glasses. Czy to przypadkiem nie polepsza ataków jakichś? Nie pamiętam jakich. Aha, ataków Dark. Czekajcie, który to Pokémon ma naj... Nidoqueen w sumie może tutaj założyć. Give. Nidoqueen w czarnych okularach. To, bo kto jej zabroni nosić czarne okulary? Co? Może być, tak? Max Ether. Max Ether? Co to było Max Ether? Pamiętam, że coś było. Moonstone. Fajna rzecz. Ciekawe, gdzie można tego więcej zdobyć. Czekajcie. O! To jest dobre. Max Ether. Właśnie tego potrzebowałem. Dragon Rage. Dziękuję. No i teraz możemy Dragonaira nadal używać. Dzięki temu Max Ether. Nie ma problemu. TM49. Co to jest za TM w ogóle? Nie wiem, ale dobrze, że... O, coś tam mówiłeś o kluczu. To zainteresowany jestem. Możesz mi powiedzieć, gdzie jest? Byłbym ci bardzo wdzięczny. O! No pieprzony dziad! No poświęcił siebie, żeby zabić mnie. Ała, to bolało. Ale chciałem nadal tego Dragonaira używać. Nie sądziłem, że ten kutas się zniszczy, żeby mi rozwalić Pokemona i to tego, którego chciałem nadal używać. Thunderboltem go ciepnij i na razie. Mogę jakoś tutaj... Wow, mam klucz. Nie wiem, czy warto było. No dobra, powiedzmy, no mogę tu jakoś, nie wiem. Czekajcie. Revive. O, Revive'a mogę użyć w sumie na Dragonairze. Okej. Jeszcze mogę w sumie dodać mu tutaj, żeby się wyleczył kompletnie. O, no super potiona. O, jest! Cały i zdrowy. A pokaż, jakie masz tutaj z ruchami. Jak jest u ciebie z ruchami? Jest wszystko ok? Aha, czyli nadal jest... Ruchów to nie odnawia. Ale odnowiło mi Pokemona i to dzięki temu się jest fajnie, jest ok. Cieszę się, cieszę się, tak, cieszę się. Tam jest chyba ten szefuncio, on jest za ścianą. Baba z Rosji, Nidoqueen, mogłabyś tam pieprznąć ręką, łapą w ścianę, zrobić dziurę i moglibyśmy tam wejść? Nie? No dobra, nie to nie. Chciałem pójść na łatwiznę, ale chyba w ten <laughs> sposób to my niego nie zrobimy. Okej. Tutaj jakoś da się przejść, da radę przejść? A nie, tutaj nic nie ma, dobra. W takim razie idziemy tędy. Tu już byłem, ale trzeba do windy jakoś dojść, czyli trzeba przejść tędy, tędy, tu i tędy, tędy, tutaj. Musimy do tej windy dojść, także no na razie w ten sposób tu i tutaj.
No powiedzmy teraz tak. Okej. I teraz tu. O, jesteśmy praktycznie przy windzie, także nie ma problemu. To jest ta winda, okej. I teraz na jakim ja piętrze jestem, a na jakie piętro chcę się dostać? Bo ja chcę jeszcze wszystkie piętra zbadać. Jestem teraz na B2F, no to na B1F polecimy. Bo chcę jeszcze wszystkie piętra zbadać, rozumiecie, o co chodzi. O, no cześć. Oj, oj, oj. Zgubiłeś się, malutka myszko? Zgubiłaś się, myszko? Coś w tym stylu. On mnie małą myszką nazwał, nie wiem. Nie pytajcie dlaczego, nie mam pojęcia. Dragonair. Koffinga chcesz użyć? Nie chcę zmienić. Dragon Rage. Udało ci się, o kurna, dobrze, że... <laughs> Dobrze, że kupiłem te potiony. A nie, nie zatruł mnie. A to spoko, w sumie, cieszę się. Okej, witaj. Zaraz, zaraz. Nie chcesz ze mną walczyć? A, ja wróciłem tutaj. A to było zamknięte, czy jak? Tak, chyba było zamknięte. No dobra, nieistotne. Idziemy w takim razie na B4F, jak już tutaj byłem. Zapiszemy grę. Tak dla pewności, wiecie, o co chodzi. Dobra, 20 minut nagrywam, jeszcze mogę nagrywać spokojnie. Rocket Hideout. B4F. O, tutaj mam jakiś Pokeball, który oczywiście Calcium. To jest jakieś chyba proteina dla naszych tutaj Pokemonów, tak, bo <laughs> wypadło mi to słowo z głowy. Wito ty, poznaję cię! Zrujnowałeś nasze plany w MT Moon! Ja? Nie, wcale nie. Skąd ci to przyszło do głowy? Dragon Rage, ok. I teraz tak, Twister, nie masz już tego, to jeszcze jest Dragon Rage. Sandslash, dobra, Dragon Rage. Będziemy tego używać, póki się nie skończy. Jak się skończy, to będzie lipa. To pomyślimy, co dalej. Chcę użyć Ekansa, nie chcę zmienić Pokemona. Dragon Rage raz. O fuck. Dragon Rage 2. Pokonałem? Pokonałem, dobra. Teraz po pierwsze. Po pierwsze. Trzeba użyć antidotum na naszym Dragonairze. Po drugie, trzeba użyć Max Ether na... Tak. Okej. Oczywiście będziemy tutaj oszczędzać naszego Dragonaira. Zmienimy sobie na przykład na... Chłopaki, który chce powalczyć? Blastoise, Raichu niech sobie powalczy na razie. Dobra, Raichu może być. Coś tam o źle, coś tam wspomniał, że zło i tak dalej, że good i tak dalej. O Jezu, Sandshrew. O, fatalnie. Dobra, trzeba będzie jakiegoś innego. Mega kick w takim razie. Slam. Dobra, udało się. No bo jak wiecie, ataki elektryczne na Pokemony ziemne nie działają. Także o to mi chodziło. Dlatego po prostu zmieniłem Pokemona. Okej, zmienimy sobie teraz na naszego tutaj Dragonaira kochanego. Czy masz wystarczająco dużo życia?
Dobra, powiedzmy, że to życie ci wystarczy, które masz teraz.
No witaj, szefunciu, co tam? No słyszałem, że jakieś coś tam masz, co należy do mnie. Znaczy za chwilę będzie należeć do mnie, ale masz coś ciekawego, co ja chcę zdobyć. Masz?
Muszę powiedzieć,
Zaimponowałeś mi.
Team Rocket łapie Pokemony z całego świata. To ważne, tak, to są ważnymi narzędziami w utrzymywaniu naszego kryminalnego biznesu. Jestem liderem, Giovanni. Poczujesz ból, czy coś w tym stylu. Onix. O, żeż w dupę, ale słabego masz tego Onixa. Teraz jakby... Słuchaj, jakbym teraz wypuścił Blastoise'a, to twój Onix by się zwinął i płakał. Ale dobra, udało się. Dragon Rage. Będziemy tutaj walić cały czas Dragonairem. Rhyhorn, czy Rhyhorn, nie wiem jak się czyta to. Ale ma dość niski level, także będzie łatwo go tutaj pokonać. Kangaskhan. To jest bardzo ciekawy Pokémon i będę chciał go złapać, ale to w swoim czasie, spokojnie. Jeb. O, ugryzł mnie. No gówno ci to dało. Dragonair. O, aż 1000 expa. Player pokonał bossa Giovanniego. Czekaj, nie może być. 2900 z wygranej. Widzę, że dobrze opiekujesz się swoimi Pokemonami. Dzieciak jak ty nigdy nie zrozumie, co chce osiągnąć. Dobra, powinienem się teraz wycofać. Tym razem powinienem się wycofać. Mam nadzieję, że się znowu zobaczymy. A gdzie żeś się wycofał? Co, zniknąłeś nagle? Silph Scope dostałem. Możemy teraz ruszać z powrotem do Lavender Town. Do wieży w Lavender Town. I coś tam ogarniać, tak? Coś tam ogarniać możemy, bo nie ma problemu. Przeszedłem całe tutaj, cały budynek Team Rocket. Bez jakichś większych problemów. Myślę, że tutaj Dragonair jest dosyć szczęśliwy, bo wystawiłem go na takie dość trudne walki, ale podołał, tak? Podołał, także chwalić go tylko trzeba, tylko go trzeba chwalić. Jak tam w ogóle, Dragonair, się czujesz? Pokaż mi się. 4 levele żeś podbił w czasie tego tutaj odcinka. To myślę, że jesteś zadowolony z siebie. Ja z siebie też jestem zadowolony. W ogóle mamy jakiś tutaj TM, który możemy mu dać, bo bardzo bym chciał jakiś mu TM dać, ale nie wiem, czy jakiś tutaj da radę go TM case open. Mam jakiś atak Dragon? Sprawdźmy. A, bo nowe tutaj w ogóle, nowe Snatch. Aha, zobaczmy, jakie jeszcze ataki mogę tutaj. Attract to nie chcę. Aerial Ace, Shockwave. Shockwave to już umie. Brick Break. Wątpię, czy on będzie umiał się tak, nie może się tego nauczyć. Dig może się nauczyć, też nie. Frustration.
Aha, Frustration, czyli ten atak jest bardziej potężny. Im bardziej Pokémon nienawidzi trenera, tym ten atak jest potężniejszy. A tu jest odwrotnie. Im bardziej lubi trenera, tym atak jest bardziej potężny. No kurna, ciekawa opcja. Taunt, Water Pulse. W ogóle ja chcę nauczyć na mojego tutaj Dragonaira pewnego ruchu, ale on kosztuje 4000 monet. Ten TM, który ja chcę zyskać, to jest TM, który... Chyba jakiś lodowy atak. Ale ten atak jest na tyle dobry, że trzeba. Tak trzeba, potrzeba. Ja tutaj poza odcinkiem jeszcze oczywiście Dragonaira podbiję, bo on nie może mieć takiego niskiego levela. Ja tu postaram się go dokoksić jak najbliżej 50, aczkolwiek wiecie, może być różnie. Ruszyłbym teraz na wieżę Pokémon, ale nie starczy nam niestety czasu w tym odcinku, bo ta wieża Pokémon, z tego co pamiętam, była dosyć długa, a czasu na odcinku zostało mi niewiele. Także, jeszcze powoli będę już zbierał przedmioty, które podbijają statystyki Pokémonów. Czyli jakieś tutaj, tak jak na przykład dla Nidoqueen ten Dark Ataki, co podbija. Oczywiście te Sunglasses mógłbym równie dobrze Blastoise'owi dać, ale ja jemu to chcę dać jakiś przedmiot, który podbija wodne ataki. A to się zobaczy. Ninetales to dostał najlepsze, co może dla siebie mieć, czyli ten węgiel drzewny. Raichu chyba Light Ball ma. Tak, to jest jego przedmiot, który podbija mu statystyki. Onix to klasycznie, on jak już go złapałem, on miał już przedmiot, który potrzebował, czyli Hardstone. I ten przedmiot podbija statystyki kamiennych Pokemonów. Dragonair, no to niestety będziemy musieli trochę w Safari Zone posiedzieć. I nie wiem, czy przypadkiem by w Safari Zone nie posiedzieć i będę chyba próbował łapać Chansey? Tak, chyba Chansey miały takie jajka tutaj na brzuchach. I to Lucky Egg, i był właśnie ten przedmiot, który ewentualnie Chansey może trzymać. Powiem tak, to jajko jest dobre, bo dzięki niemu szybciej Pokémon się podbija. W sensie łatwiej jest mu podbijać poziom, także to może się przydać. Spróbujemy, jak się nie da, to po prostu zrobię trade'a z moim tutaj wcześniejszym save'em, na którym legalnie, bez żadnych cheatów zdobyłem Lucky Egg, także dwa Lucky Egg zdobyłem w zasadzie. Dowodem na to jest po prostu cały box zapełniony właśnie tymi Pokemonami, które mają te jajka. Także chyba nie będziecie mieli mi tego za złe. To nie, jakoś nie ułatwia rozgrywki, tylko po prostu mi szybciej będą mi Pokemony levelowały, tak? I dzięki temu będzie łatwiej, odcinki będą, nie będą <laughs> częściej, bo to jest ustalony harmonogram, ale po prostu mi się będzie łatwiej grało dzięki temu. Tak. No chyba że zdecydujecie inaczej w komentarzach, no to piszcie. No ale według mnie to jest niezłe rozwiązanie, bo wtedy będzie łatwiej. Dobra. Na ten odcinek to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.